I lecimy tak troszkę nietypowo, ale wykorzystam karty, w które gramy tutaj z synem, w karty UNO. Nie tarota, tylko karty UNO, one są leciutkie. Weźmiemy do wróżby, tak? Macie tutaj Państwo trzy gromadki i taka z przełożenia gromadka te z tych UNO będzie dla Państwa. Jeżeli będzie to coś, czy będą punkty zwrotne, bo tutaj jest to tak fajna, bardzo fajna gra, ten kto gra, to wie, o co chodzi. Można grać, grać i grać i kupę, i kupa śmiechu może być z tego tytułu. Kochani, biorę na trzy gromadki karty UNO, a Wy Państwo sobie, no to jest takie, nie doszukujcie się, co to są za karty, możecie sobie o tym poczytać, karty dla dzieci, karty dla rodziny. Specjalnie nie brałam tarota, bo cały czas go stawiam, tak więc troszeczkę rozbijemy energię, jeżeli chodzi o wróżby, jeżeli chodzi o wróżby, moi drodzy. Więc lecimy, kochani, na trzy gromadki i wybieracie sobie Państwo jedną gromadkę. Jeden, dwa, trzy. I symbol, jaki będzie pod spodem, będzie mówił, jaki będzie kolejny rok, tak? Lub na co zwrócić uwagę, bo to poprzemy, słuchajcie, to poprzemy tarotem. Już tutaj widzę, że kasa. Kasa, choć jakoś stratę. Dobra, lecimy, kochani. Jeden, dwa, trzy. Lecimy jedyneczkę z przełożenia. I tylko jedna karta. Macie jedynkę, czyli jedna karta. Jedna karta mówi o tym, no to pięknie, to jedna karta mówi o tym, że jedynce nie będzie brakowało. Jedynce nie będzie brakowało, jedynka będzie bardzo rzetelna. Tutaj chodzi o kasę. Jedynka dostaje pracę, jedynka dobrze zarządza pieniążkami, więc jeżeli chodzi o energię, a i jednocześnie jedynka jest osobą, tak jakby, jeżeli chodzi o emocje, tak to jest to osoba godna zaufania, jest to osoba, którą się chce pokochać, na którą się zwraca uwagę, która jest tak jakby brana pod uwagę do miłości, tak? Także tak to widzę jedyneczki. Patrzymy dwójeczkę. Dwójka ma cztery, wszystkie czerwone. Ja pitole. Raz. Raz, dwa, trzy, cztery. A dwójeczka, skoro wyszła, skoro wyszła, słuchajcie, skoro wyszła tutaj dwójka i czwórka jednocześnie, i czwórko jest to zamknięte, kochani, pokazuje mi się przesłanie dla Was takie i jest to i w miłości, we wszystkim. Czyli tak jakby dwójeczka jest albo po rozstaniach, albo w rozstaniach, albo nie może się z kimś do, dogadać, ale chcę Wam powiedzieć, że tak jakby przyszły rok, przyszły rok i to każdy kwartał to za sobą niesie, możecie stworzyć ciepły, bezpieczny dom. Tutaj chodzi o dzieci, bo tutaj są poronienia, tutaj były jakieś poronienia, jakieś tego typu rzeczy, ale tu się pokazuje dom szczęśliwy, dom spokojny, zakończy się to pozytywnie. Natomiast stworzycie jeszcze, bo to jest tak, jakby mi się rzucało od razu w oczy, że czy znajdę, czy będę miała jeszcze dom, czy jeszcze pokocham, czy jeszcze będę z tym, czy będę z nią, czy będę z nim, czy z kimś będę. Tak, tak będziecie. Pokazuje się, że przyszły rok przynosi Wam po wielkich burzach, Po wielkich rozstaniach, po wielkich tragediach życiowych przynosi Wam mężczyznę do domu. Może być to mężczyzna, słuchajcie, z trygonu powietrza, może być z trygonu ognia. Najbardziej mi się tutaj, kochani, rzuca taka osóbka lub może być wodnikiem. Także tak to widzę. Pozdrawiam, dwójeczki, lecimy dalej. Bardzo ładne karty, bardzo mi się podobają. I lecimy trójeczkę. Trójeczka, mamy trzy. Mamy trzy, czyli trzy karty. Trzy na trzy, pomnożenie trzech. Lecimy trzy karty. Oczekiwanie. Zakoń, powiem tak, a tutaj u Państwa, nie wiem, o co pytacie, tak? Nie wiem, czego sobie życzycie, bo tu są wielorakie oczekiwania u Państwa, ale pokazuje mi się, że wychodzicie z samotności całkowicie z tego eremity, z wielką mądrością życiową, już jesteście gotowi na coś i osiągacie świat, czyli sprawy, sprawy, na którym Wam zależy, emocje, na jakich Wam zależy, pytania, na jakich Wam zależy, powinny mieć bardzo dobre rozwiązanie, jeżeli chodzi na przestrzeni roku po tej wróżbie. Także tak to wygląda, kochani, bardzo ładne karty. Nie ma tutaj nic, moi drodzy, złego. Także tu jest tak, jestem, jestem czy byłam, oczekuję czegoś, żeby zejść z tej samotni, tak, bo jestem zbyt samotny, samotna, ale wszystkie sprawy, które dotykają mnie, zarówno te fizyczne, takie egzystencjonalne, jak i takie emocjonalne, one odchodzą, znajdują bardzo ładne zastosowanie, bardzo dobre, znaczy bardzo ładne, kończą się bardzo, bardzo pozytywnie, więc moi drodzy, tak trzymać. Piękne te wróżby dzisiaj, super. Jeszcze polecimy z domino, ale tutaj będzie oddzielny filmik. Buziaczki, hejpa, pozdrawiam.